Hejka, witam Was w Tu i Teraz Basi T. Jestem w parku w Powsinie, świeci słońce, ptaszki śpiewają, optymistyczne spojrzenie na świat, popatrzenie na ludzi, którzy znajdują, szukają jakiejś ścieżki, drogi, ujścia od swoich różnych kłopotów, problemów, od tego, co jest na świecie, spacerują, jeżdżą rowerem, biegają, korzystają jeszcze z promyków słoneczka, które nas, które nas oświeca w listopadzie, bo czasami w listopadzie bywają naprawdę bardzo, bardzo smutne dni. Powiedziałam, że jest to Tu i Teraz Basi T, ale jednocześnie pozdrowienie dla Akademii Szczęścia i dla Czytaj Akademio kolejny wiersz. Usunę się teraz z ekranu, żebym sobie mogła spokojnie ten wiersz przeczytać, a wy słuchajcie, jeżeli chcecie, i patrzcie, jak pięknie jest wokół. Chwilą żyj, nie chciej, nie rozważaj, nie wymuszaj. Puść, ktoś zapisał twój los. Śmiej się, kochaj, płacz. Nie domyślaj się, nie wyobrażaj sobie, nie sądź. Czekaj, strona w księdze życia odwróci się sama. No to takie moje, moje przemyślenia nad tym, że właśnie czasami za dużo staramy się zrobić, żeby było dobrze, za dużo myślimy, za dużo się domyślamy, a to jest czasami takie proste to życie. Wystarczy być tu i teraz. Pozdrawiam Was cieplutko. Do zobaczenia.